Cześć kochani, tu Agnieszka. Robimy dzisiaj <laughs> wyprzedażowe mierzymy z Zary. <laughs> Z Zary, ale mam też dwie rzeczy ze Stradivariusa. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tym razem dopadłam, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeśli film będzie się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę. Możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I nie chcę przedłużać, chcę, żeby ten film był taki w miarę zwarty. I teraz tak, od czego by tu zacząć? Od powiedzenia Wam, że chyba znalazłam super sukienkę białą, wreszcie, taką dłuższą, ale mam tutaj też trochę innych rzeczy. Zaczniemy może od czego innego zupełnie. Słuchajcie, kamizelka. Kamizelka taka, wiązana, to wygląda troszeczkę jak marynarka bez rękawów po prostu. W pięknym kolorze, to jest taki zgaszony, pudrowy, powiedziałabym, róż z odrobiną łososiowych tonów. Mamy tutaj podszewkę też taką satynową i w ogóle jeżeli chodzi o cenę, to widzę na przecenie to było 199, ale teraz jest za 159, a może już nawet bardziej przecenili. To jest rozmiar M na L. Bardzo mi się ta kamizelka spodobała na stronie, to jest w ogóle zestaw ze spodenkami. Natomiast ja spodenek nie zamawiałam, bo jakoś tak jako zestaw nie do końca, ale zaciekawiła mnie ta kamizelka. Ostatnio w ogóle lubię takie do narzucenia rzeczy, takie kamizeleczki. Ona jest z paskiem i taka jest dosyć gruba, powiedziałabym. Nie wiem, czy elegancka. Pokażę Wam fakturę materiału. To jest coś takiego, taka, ale kolor, przede wszystkim chwycił mnie kolor. Coś tu jest więcej napisane. Tu jest jakaś druga metka. Ta tkanina może prezentować różne odcienie i tekstury ze względu na charakterystykę materiałów, naturalnych materiałów użytych w procesie produkcji. I teraz zobaczmy w takim razie, co mamy tutaj w składzie. Pamiętam, że ten skład był naturalny. 100% lnu, jeżeli chodzi o materiał zasadniczy i 100% wiskozy, jeżeli chodzi o podszewkę. Więc mamy tutaj bardzo fajny skład. I powiem Wam tak, te wszystkie rzeczy, które dzisiaj Wam pokażę, ja mierzyłam. I ta kamizelka bardzo mnie zainteresowała, natomiast nie jestem tak do końca przekonana, czy tak idealnie do mnie pasuje. Nie jest może to to ubranie, które zakładam i mówię <sighs> natomiast ja ją tak założyłam, tak na szybko, przyjrzałam się, wiecie, do jakichś dresików, spodenek dresowych i tak dalej, więc nie wiem, założę ją jeszcze raz z Wami i wtedy będę decydować, czy chciałabym ją ewentualnie zostawić, czy nie, w sensie zostawić, upolować taniej, a tą oddać, no bo nie czarujmy się, ja tak robię, jak są wyprzedaże, bo to nie ma sensu, jeżeli na przykład nie udałoby się nam taniej upolować czegoś później w Zarze, No to wiadomo, że jak nam się coś bardzo podoba, to warto zostawić. Natomiast no, jeżeli jest tam taniej o te 50 zł kolejne, no to ja jestem w stanie, że tak powiem, poświęcić swój czas, żeby ewentualnie upolować po prostu za te 50 zł mniej. Na jednej rzeczy 50, na drugiej 30, na trzeciej 20, no i to jakoś tam zawsze troszkę taniej wychodzi, nie? Także zakładam, wiem, to jest takie centusiowe, <laughs> ale tak mam. Także zakładam i piszcie mi, co wy sądzicie, bo ja tak właśnie mówię, że dla mnie to tak nie do końca może jestem przekonana, ale też nie przyglądałam się sobie jakoś tak dokładnie, także wasze zdanie tutaj też będzie miało bardzo duże znaczenie. Mierzymy. Dobra, ja jak zwykle w staniku sportowym, jak zwykle <laughs> ostatnio. Czekajcie, chyba muszę się troszeczkę tak odsunąć, żeby się widzieć w lustrze. No właśnie. Co sądzicie o tej kamizelce? Tak wygląda, tak średnio. Kolor jest bardzo fajny i tutaj mamy też taką poszerzoną, jak widzicie, linię ramion, więc tak jakby maskuje nam jakieś tam mocniejsze łapki tutaj. Te klapy są takie zaokrąglone i to nie do końca mnie przekonuje, bo <laughs> to dodaje tak ogólnie obłości sylwetce, nie? Takie klapki. Natomiast ona nie jest w ogóle zapinana w żaden sposób, ta kamizelka. Z boku wygląda tak i z tyłu w ten sposób, jak jest puszczona. No nie wiem. Tak nie do końca mi się podoba, jak to wygląda, jak jest właśnie luźno. No i mamy tutaj też kieszenie takie skośne, takie większe, fajne, wygodne, można włożyć ręce, ale tak właśnie odpięta, w sensie odwiązana nie do końca mi się podoba. A teraz Wam pokażę jeszcze w ten sposób. Zwiążę ją. Nie, chyba nie. Może jakoś tak w kokardę bardziej. O, tak. O, tak. No nie wiem, nie czuję jej. Jest bardzo fajna, ciekawa. Może to zestawienie też z niebieskimi jeansami nie jest takie najszczęśliwsze, ale wydaje mi się, że tak nie do końca. Nie wiem czemu, ale jestem tak trochę przekonana, że gdyby była w bieli na przykład, albo w jakimś ecru, to by mi się bardziej podobała. Lubię ten kolor, fajnie się w nim czuję, ale chyba nie. Chyba nie do końca to jest to, co bym chciała. Skład też jest fajny. Tutaj w ogóle pasek jest na takich cienkich sznurkach. Nie lubię tego, bo one się często zrywają. Tutaj mamy też pod pachą taką dużą dziurę, więc pod nią no najlepiej jednak coś założyć, jakiś top, żeby jednak nie wystawał nam biustonosz. No chyba że komuś to nie przeszkadza. Mi tam przeszkadza. Tak się prezentuje. Nie do końca się w niej czuję.
Nie do końca. I chyba też tak nie do końca wyglądam. Nie? Co sądzicie? Napiszcie mi tak szczerze, czy Wam się podoba, czy nie, czy byście zostawiły, czy nie. Ja raczej nie. A teraz będzie sukienka. I sukienka będzie trochę kontrowersyjna, ponieważ jest to sukienka, którą kiedyś Wam pokazywałam w czerni. Ale zamówiłam ją teraz w bieli i w ogóle zamówiłam sobie dwa rozmiary, nie będę dwóch pokazywać, ale dla pewności zamówiłam M-kę i S-kę. I ja ją mierzyłam w czerni w M-ce kiedyś dla Was i ona dziwnie wyglądała. Więc stwierdziłam, że może tamta sztuka była źle uszyta, a może jakoś tak dziwnie leżała. Zamówię też jeszcze jedną M-kę w białym kolorze i zamówię też S-kę, tak dla pewności. No i jak się okazuje, <laughs> jak mi przyszły te dwie sukienki, to M-ka jest cała urąbana tutaj. Nie będę w ogóle szła teraz jej szukała, bo już mam w torbie przygotowaną, żeby ją zwrócić w sklepie. Cała urąbana tutaj w jakiś taki szary, w szarym kolorze. Tak jak ostatnio pokazywałam Wam taką koszulkę z rozcięciami po bokach, to mam wrażenie, że to jest to samo, tylko że tutaj centralnie na piersi. I znowu jest sytuacja, kiedy dostaję coś brudnego i bardzo mnie to denerwuje. Ostatnio jak oddawałam tą koszulkę, to pani mi powiedziała, że spoko, przyjmą to jako zwrot, ale żeby to zgłosić Zarze, że na stronie zgłosić. I jak przyszła mi ta sukienka brudna, no to stwierdziłam, dobra, to ja od razu do tej Zary napiszę, zgłoszę jakoś zwrot, że uszkodzona i tak dalej. Nigdzie nie znalazłam takiej informacji. To co ja mam poświęcać mój czas, moją energię, żeby jakieś maile pisać i tak dalej, i tak dalej. W nosie mam, szczerze mówiąc. Zaniosę znowu do sklepu i powiem, że znowu jest taka sytuacja, że o co kurde chodzi. I no nie wiem, niech mi to zwrócą kasę za to i tyle. Zresztą dobra. Wkurzają mnie takie akcje, ale to nie jest tylko Zara, to w każdym sklepie się zdarza. Kiedyś od Massimo Dutti dostałam dziurawy sweter za kilka stówek, także, który w ogóle, nie wiem czy ja Wam to mówiłam, czy nie, ale jak go zwróciłam, to dziwnym trafem zaginął. Ale na szczęście to było zamawiane przez Zalando, więc Zalando mi oddało kasę i oni sobie to mieli jakoś rozwiązać Massimo, ale też wtedy to się wściekłam strasznie. Dobra, w każdym razie to jest sukienka biała, dłuższa, taka przed kostkę chyba tak mniej więcej, zapinana cała tutaj z przodu na zamek. Myślę, że już teraz kojarzycie tą sukienkę i ona ma bardzo, bardzo głęboki dekolt, ale ja już ją sobie ograłam, bo z tak głębokim dekoltem, który jest poniżej mojego biustu praktycznie, jak ją zakładam, tak mi się wydaje, no ja chodzić nie będę, to jest dekolt nie dla mnie. Natomiast z białym topem pod spód bardzo fajnie to wygląda, spoko to wygląda i też nie jest jakoś za grubo, to jest cienka bawełna, zdaje się, taka koszulowa, więc sukienka jest cienka, sukienka jest prześwitująca, pod nią trzeba albo halkę, albo właśnie tak jak ja sobie to rozwiązałam, na górę biały top, a na dół cielistą półhalkę i wydaje mi się, że to będzie całkiem spoko. I tutaj mam właśnie rozmiar S, który jest po prostu na mnie dobry, bo nawet nie mierzyłam tej M-ki, założyłam od razu S-kę i stwierdziłam, że jest ok. 179 zł.
Była za 99, jak ja ją kupowałam, a teraz widziałam, jest po 79, więc też nie wiem, czy nie spróbuję upolować tej po prostu tańszej, a może jeszcze bardziej stanieje, nie? I teraz tak, tutaj mamy tak, 100% bawełny, bardzo fajna sukienka, taka prosta, minimalistyczna, no i generalnie podoba mi się, jak leży, także teraz Wam pokażę i też mi napiszcie, co sądzicie. Mam nadzieję, że nie jest krzywo aparat teraz ustawiony, a jakbym była <laughs> trochę krzywo, to sorry. Nic na to nie poradzę. Słuchajcie, tak wygląda ta sukienka. Ona ma w ogóle fajne to, że ma kieszenie. Jest tutaj na gumce, w pasie i teraz jak ją założyłam, tą eskę, to czuję, że ona mogłaby być troszeczkę luźniejsza, w sensie nie jest ciasna, ale ta góra jest taka, ja wiem, przylegająca trochę w biuście, ale spoko, bo MK no, jest za luźna i przez to, że jest tutaj marszczenie, to w MC robiło mi się coś takiego, że ta odległość, ta wielkość była spora, to robiło mi się coś takiego, nie? Tak się to zaginało. A tutaj wolę, jak jest tak rozprasowane po prostu na mnie, na biuście i tak dalej. Mam pod spodem ten top, który miałam w sumie z Bonprix, też mierząc poprzednią rzecz, ale tak stwierdziłam, że nawet spoko, że nawet też może być ten top. No i czekajcie, ja Wam tu zrobię prezentację, może, o może tak. Półhaleczka z Intimissimi, to jest chyba taki standard ich. Bardzo fajna półhalka, syntetyczna co prawda, taka elastyczna, ale pod wiele rzeczy mi się sprawdza. Więc jak coś, to na ich stronie sobie obczajcie. I podoba mi się. No podoba mi się po prostu, jak to wygląda. Fajne, szersze ramionczka. Jakby był dekolt, to by to wyglądało <laughs> tak. No a ja tak chodzić nie będę po prostu. To nie moje vibesy, wiecie o tym doskonale. Więc tak, mamy tutaj to zapięcie. No nie wiem, ja jestem na tak, podoba mi się po prostu, fajnie się w niej czuję. Jak założę sobie pod nią właśnie top i półhalkę, to się fajnie w niej czuję i w ogóle mi to, że ona jest prześwitująca, w żaden sposób nie robi różnicy. Także myślę, że jestem na tak po prostu z nią. Można by ją jeszcze tak sexy flexi. No niektóre gwiazdy <laughs> mogłyby tak, wiecie, tak nosić nawet. Albo ja, jak wiecie, założę jakiś, chociaż ja nie mam push-upów w sumie. No dobra. W każdym razie, co sądzicie? Bo pamiętam, że jak mierzyłam tą czarną, to był taki mech, a teraz w tej białej czuję się dobrze. Prosty fason, minimalistyczny, nic tutaj nie ma zanadto. No nie wiem, no jestem na tak po prostu. Ciekawa jestem, czy wy jesteście na tak, czy nie. Piszcie. Wiem, że to może nie jest praktyczna sukienka jakoś wielce, no bo jest biała, jakby nie było, ale podoba mi się. Nie wygląda jak ślubna też, tak mi się <laughs> wydaje, bo to z białymi sukienkami to różnie bywa. Także idziemy dalej. Kolejna rzecz to jest dubel tego, co już mam w bieli, tylko że w czerni, czyli tak Tak jak było tam z sukienkami przed chwilą, to tutaj mamy spódnicę. I to jest ta spódnica tuba, którą mam właśnie w bieli, którą uwielbiam w bieli nosić. Zamówiłam sobie drugą Elkę, tylko że w czerni i to też teraz 49 chyba złotych kosztuje, 59,90 tutaj widzę, a teraz chyba 49. Natomiast próbowałam ją upolować i jakoś tak nie mogę, więc chyba sobie daruję akurat w tym przypadku. Taka zwykła czarna midi tuba, prążkowana, ona ma bardzo fajny skład, przynajmniej ta biała miała, o ile dobrze pamiętam, jak na tego typu spódnicę, jak na tego typu obcisłą rzecz, bo tutaj była, zdaje się, bawełna z elastanem tylko. Tak, mamy, a tu jest nawet 100% bawełny wpisane. Czekajcie, ale tutaj detale, okej, dobra. A zasadnicza tkanina 94% bawełny, 6% elastanu. Stwierdziłam, że zamówię sobie jeszcze czarną, bo to jest taki bardzo bazowy kolor i też będzie mi do wielu rzeczy pasować czarna tego typu spódnica, ponieważ wiecie co ja zauważyłam? To jest też taki może tip ewentualnie, na który nie zwróciłyście uwagi, taki szczegół. Ja na przykład nie zestawię ramoneski z tego typu spódnicą, zestawię, ale ona nie może mieć rozcięcia z przodu. A mam taką, która ma rozcięcie z przodu i ona jest taka gruba, bardziej jesienna, więc tak jakby nawet z koszulą jakąś i tak dalej. Nie będzie to pasować, bo takie rozcięte spódnice, one się troszkę, zawsze troszeczkę będą rozchodzić, a to chodzi o to, żeby ten kształt do dołu się zwężał i to wtedy optycznie lepiej wygląda. Wiem, ja mam świra i zwracam uwagę na takie szczegóły, no ale zwracam <laughs> uwagę na takie szczegóły. Także zamówiłam jeszcze sobie tą spódnicę. Fajny skład, bardzo fajny skład jak na tego typu rzecz, także jak szukałyście czegoś takiego, to polecam zdecydowanie, a teraz zakładam Wam pokazać. Założę, zrobię od razu takie zestawienie, nad którym właśnie myślałam pod kątem tej spódnicy, zresztą jednym z wielu, ale zrobię. Mierzymy. Dobra, o taki zestawik mi chodzi, słuchajcie, taki zestawik z tą satynową, nie wiem czym, bluzką, to jest jako bluzka na stronie opisane. To są zestawienia, które ja bardzo lubię, właśnie coś takiego większego, luźniejszego na górę i tego typu spódnica. No u mnie nie przejdzie tak, tak samo, o tak. No nie lubię, czuję się po prostu tak nie za bardzo podkreślona, a jak mam właśnie coś takiego do narzucenia i taka spódniczka, to super. Też sobie rozkminiłam, to jest może dziwne, <laughs> ale okej, że ją można nosić jako sukienkę, czyli jak będę chciała jeszcze krócej, żeby było, to mogę sobie ją tak zaciągnąć. I ona tutaj nie jest jakoś bardzo ciasna, tak wiecie, mocno się rozciąga w tym pasie. Mogę ją sobie też tak założyć i wtedy mam krótszą wersję po prostu. Także tak się prezentuje z tyłu, ale czekajcie, obciągnę ją tak jak należy, bo ja tu w ogóle mam jeszcze top czarny z H&M-a z zeszłego roku, ale jest troszeczkę dłuższy i go tak, wiecie, podwijam, żeby było po prostu widać tą spódnicę bardziej. O.
Tak. Ja nie wiem, w której wersji się czuję lepiej, w krótszej <laughs> czy w dłuższej. Nie wiem, ma to taki fajny charakter. Tutaj nie trzeba dużo kombinować, żeby to wyglądało ciekawie, bo to już samo w sobie wygląda ciekawie, bo mamy i faktury różne, i odbijanie światła tych czerni, więc w czerni też się można bawić stylizacyjnie, jakby co. Także ja jestem na tak, podoba mi się. Nie wiem, jak to wygląda z klapkami, tak szczerze mówiąc, bo nie widzę. Te klapki wyjątkowo mają talent do skracania nogi przez to cięcie tutaj, ale generalnie to, co jest tutaj u góry, to jest takie zestawienie, w którym ja się po prostu dobrze, bardzo dobrze nawet czuję. Także jestem na tak z tą spódnicą. I kolejna rzecz, to jest kamizelka, <laughs> znowu kamizelka, też chyba z lnu. To jest w ogóle coś, co bardzo przypomina moją bomberkę białą lnianą, którą ostatnio Wam pokazywałam w ulubieńcach. Ja nie wiem, czy to nawet nie jest ten sam fason, tylko z obciętymi rękawami trochę na tej zasadzie. Bo to jest taka kamizelka. Taka biała z kieszeniami, tutaj takimi większymi cargo ze ściągaczem na dole, no i bez rękawów. Taka, wiecie, poszerzająca troszeczkę i z bomberkowym wykończeniem. Mi się wydaje, że to jest możliwe nawet, że ten sam fason, co właśnie mam tą bomberkę, którą skądinąd bardzo lubię, bardzo często w niej chodzę, jak tylko temperatura nie jest taka, wiecie, bardzo, bardzo gorąca, więc tak pomyślałam, że taka do narzucenia kamizelka mogłaby mi siąść i też mi się świetnie sprawdzać, kiedy nie potrzebuję rękawów, tak jakby, nie? Dłuższych czy tam krótszych. Widzę tutaj cenę 199 zł. Ona była przeceniona, jak ją kupowałam, na 159 i teraz nie wiem, czy nie jest przeceniona na 119. Ja mam rozmiar XS na S, bo to jest bardzo przeskalowane i ja się lepiej czuję po prostu w tym rozmiarze, bo znaczy lepiej się czuję w tym rozmiarze. Nie mierzyłam większej, ale jak ją zobaczyłam, to właśnie stwierdziłam, że to jest jak ta bomberka, a ta bomberka miała XS na S, mam bomberkę XS na S, bo M na L była za duża, więc to jest tak jakby trochę to samo, więc <laughs> zamówię XS na S, ale wytłumaczyłam Wam w końcu. Tak, mamy tutaj też podszewkę, ale taką bardzo, bardzo cieniutką. I jeśli chodzi o skład, fajna, taka bazowa, biała rzecz. Ja lubię białe rzeczy, wiecie o tym. Tak, z wierzchu mamy 100% lnu, a podszewka 100% bawełny, więc skład również moim zdaniem jest super. Nie pamiętam ile ona, znaczy nie pamiętam, patrzyłam na stronie, chyba 250 kosztowała, nie, no 199 tutaj mamy przecież. Dobra, 199 kosztowała początkowo, także taka. Zakładam i zobaczymy też, jak to będzie wyglądać. Mierzymy. I teraz ta kamizela. No ta jest taka bardziej na luzie w porównaniu z tą pierwszą, którą Wam pokazywałam. Też ma taką poszerzoną tutaj linię ramion, nie? Tak jakby obniżoną troszeczkę i po prostu nie ma rękawów. Tutaj też mamy dziurkę, więc też ewentualnie jakiś top, chociaż tu nie jest tak duża, chociaż nie, jest. No i mamy te kieszenie kwadratowe, wygodne bardzo, ściągacz.
I ja bym ją nosiła rozpiętą, raczej nie planowałabym. Znaczy mogę Wam pokazać, jak wygląda zapięta. Ona się zapina na zatrzaski, ale na zatrzaski to taka kufajka się <laughs> robi, trochę dziadkowa. W ten sposób, o. Chociaż ja wiem, też ma to swój urok, jakby nie było. Tak Wam pokażę z różnych stron jeszcze. Ale odpięta zdecydowanie bardziej mi się podoba. Fajne jest to, że ona się tutaj tak nie domyka całkowicie z przodu. W sensie nie jest tak, że mam ją luźno założoną i robi mi się tak. Coś takiego, bo ja tego nie lubię. Ja lubię, jak jednak troszeczkę tutaj jest tej przestrzeni, ten pasek taki pionowy, bo wtedy po prostu mamy więcej linii pionowych, a tak jak jest, no to jest od razu taka jednolita masa. Także fajna jest. Nie mówię, że konkretnie do jeansów, tak jak mam teraz ubrane, ale właśnie do shortów, do spódnicy. I tutaj mamy te kieszenie także są od góry i mamy też boczne. Myślę, że fajnie się sprawdzi. Znowu mamy tutaj podobną sytuację jak przy tej pierwszej, że te ramiona są troszeczkę przymaskowane, bo popatrzcie, jak mam w ten sposób, to wygląda to tak, nie? Więc tutaj tego ramienia dużo nie widać. Jak mam tak, to już wystaje taka bułka tutaj. I przez to, że mamy to w ten sposób właśnie obcięty ten rękaw, to tak jakby nie widać tego zaokrąglenia aż tak bardzo, więc moim zdaniem jest spoko jest po prostu. Do jeansów dziwnie się czuję, ale właśnie do shortów, do spódnic myślę, że będzie fajna. Także możecie mi napisać, co sądzicie. No i też mamy fajny skład tutaj, nie? Co sądzicie? Ja myślę, że będę chodzić, jeżeli bym ją sobie zostawiła. Tak jestem na 99% za nią, bo jest bardzo, bardzo komfortowa, w sensie za tym, żeby ją zostawić. Jest bardzo taka, no właśnie komfortowa, wygodna, taka do narzucenia, do shortów zwłaszcza jakichś, czy tam spódnicy i tak dalej. Lubię takie rzeczy. Także no ja jestem na tak. A co wy sądzicie, to komentarze. Macie sekcję komentarze, chętnie poczytam. Idziemy dalej. I teraz mam dwie rzeczy, które kupiłam stacjonarnie w Stradivariusie. Tu akurat jest jedna nie z wyprzedaży, ale to jest coś, co jest mi tak potrzebne od strony praktycznej. Kupiłam sobie czapkę z daszkiem denimową. Ona kosztuje 49,90 i dlaczego potrzebuję takiej czapki? Dlatego, że to jest czapka, która zasłoni mój nos, zasłoni moje czoło, gdzie mam melasmę przed słońcem, a ja lubię wychodzić, lubię jeździć z młodym na wycieczki, a nie mam takiej czapki. W sensie mam jedną taką satynową, jakąś z H&M sprzed lat, natomiast ona jest tak śliska, że mi zjeżdża z głowy. Nie trzyma mi się na włosach. Ja mam Włosy średnioporowate w kierunku, nie wiem, wysokoporowatych, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. One nie są takie śliskie, takie gładkie jak niskoporowate włosy, ale i tak są na tyle śliskie, że po prostu jak jest satynowa też śliska czapka, no to ona mi zjeżdża. A tutaj mamy denim 100% bawełny, więc kupiłam sobie <laughs> taką czapeczkę na nasze wypady wakacyjne. Też trochę się zastanawiam, bo ona jest z takiego, może nie bardzo grubego denimu, ale grubszego. Czy ona nie będzie jakaś gorąca? No ale nie znalazłam nic lepszego, akurat byłam w Stradivariusie i stwierdziłam, że po prostu ją wezmę. Także tak Wam pokazuję, będę śmigać w czapeczce. Młody swoją ma, ja tylko potrzebowałam jeszcze, bo jakoś nie przekonuje mnie opcja chodzenia w kapeluszu, tak jak na jakiejś <laughs> rivierze, bo kapelusze jakieś tam też mam, ale to są takie bardziej nad wodę jak dla mnie, więc stwierdziłam, że postawię na zwykłą czapkę z daszkiem. Aha, czekajcie, pokażę Wam może z bliska jeszcze, jaki to jest denimek. Taki klasik. Troszeczkę chyba ciemniejszy niż takie klasyczne niebieskie dżinsy. Taki o. Także taki gadżet. A druga rzecz, którą kupiłam, to jest coś, co też mam w innej wersji kolorystycznej i też było w moich ulubieńcach i jest to ten sweter ażurowy. Mam go w takiej złamanej bieli i stwierdziłam, 65,90, kupiłam go stacjonarnie i stwierdziłam, że kupię ten sweter. Kupię ten sweter w tej wersji kolorystycznej, bo to jest kolor, który mi pasuje, w którym ja się świetnie czuję, zresztą podobnie jak w tym ecru. I też będę chodzić. I też do wielu rzeczy mi będzie pasował. To jest świetny sweter. Co prawda skład tutaj nie jest najlepszy, ale on jest ażurowy, więc pod względem ciepłoty, czy tam wiecie, to tutaj mi nie zaszkodzi. Tu mamy tak, 55% poliestru, 42% bawełny i 3% inne włókna. Także skład jest no o tak pół na pół, trochę mniej niż pół naturalny, ale ten ecru, który mam właśnie świetnie mi się nosi, fajny jest, lubię go bardzo, więc pomyślałam, że kupię też taki. On też będzie pasował i do bieli, i do jakichś beży, i do takich oliwkowych kolorów na przykład, więc no myślę, że dobrze mi się sprawdzi. On jest szerszy, nie bardzo długi, ma obniżoną linię ramion, no i właśnie tą fajną ażurowość. I jak byłam w Stradivariusie i go sobie zmierzyłam, to znowu poczułam to takie this is it. <laughs> Także to był, myślę, dobry wybór. To teraz Wam pokażę jeszcze na sobie, no i piszcie, co sądzicie. Dobra, teraz ten sweter. Czekajcie, jego trzeba tak troszkę ponaciągać. O, tak się prezentuje. Czyli jest tak, jak mówiłam, taki szerszy tutaj, troszeczkę jest krótszy z przodu, chociaż on się tak, wiecie, naciąga. Tak wygląda z boku. Bardzo fajnie się w nim czuję, naprawdę. Rewelacyjnie. I kolor jest taki, ten kolor jest taki uspokajający. Nie wiem, czy czujecie to, czy macie takie też wrażenie, ale ja w nim się czuję taka uspokojona, tak łagodnie <laughs> jakoś.
Także tak się prezentuje. No pod spodem mam to, co miałam wcześniej, czyli ten top biały założony. No fajny jest, nie? Co myślicie? <laughs> Ja jestem na tak, no bo po prostu może, okej, może to jest kolor, który jakoś tak nie kontrastuje mojej urody, ale ja też kontrastowej urody wielce nie mam, więc myślę, że jest fajny. Także zostawię go sobie. I oczywiście bardzo jestem ciekawa, co dzisiaj się Wam najbardziej spodobało z tych rzeczy, które pokazywałam. Bardzo mam mieszane uczucia co do tej kamizelki pierwszej. Jestem tak w większości procent, żeby jej nie zostawiać, ale bardzo jestem ciekawa Waszego zdania. Co sądzicie o takich ubraniach? Czy są fajne, czy nie? Dla mnie to też jest taka rzecz, że musiałabym kombinować trochę stylizacyjnie. W sensie nie jest taka easy peasy do zostawienia, a ja od paru miesięcy, czy nawet więcej niż parę miesięcy, czuję taką potrzebę, żeby te moje ubrania były takie easy, takie łatwe do zostawiania, bez kombinowania i tak dalej. Więc myślę, że te, które według mnie są na tak, są właśnie najbardziej w tej konwencji. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas, że się Wam podobało. Jeżeli tak, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!